I ja.
Odkrywamy świat. Jest tak, jak miało być.
Vaiana!
Hej, mała!
Hej, duża!
Chodź tutaj!
Zostawiłaś mnie na zawsze.
Przestań na trzy dni. Co ja tu mam?
To nazwa pradawnej wyspy, przeklętej przez zawistnego Boga. Według legendy, kto ją odnajdzie i zdejmie klątwę, na nowo połączy nasze plemiona.
Wyruszę za głosem naszych przodków.
A jak nie wrócisz, to co?
Ocean nas łączy. Nawet jak popłynę dalej niż najdalej, zawsze będę z tobą.
Muszelka pojedzie zamiast mnie.
Przyda się większa łódź. Czad!
Stary rolnik i morze.
Tak! Popłynę z Vaianą!
Kędzierzawa.
Mały?
Zamawiałaś cichu?
Na nowy ląd! W odmętach czają się potwory. Wkurzeni bogowie. I kakamora.
Wielki sokół! Zluzujcie trochę.
Aż na nowy ląd!
Śmiertelnik nie może zdjąć mojej klątwy.
Zaczynam tęsknić za potworem z lawy.
W tej krainie człowiek.
Do roboty!
Jeśli spróbujesz łączyć ludy oceanu, Nalo cię zabije. Wezwanie przodków to rzecz święta. Płyńmy tam! Musimy odpowiedzieć. Cały ocean tak jakby liczy na nas.
Vaiana dwa.
Na mój znak zmieniamy kurs. Czego się wydurniasz?
Ale coś nie halo, koleżanko?